Czy jesteś gotowa na prawdę, która może zmienić wszystko? Bo dziś przychodzę do ciebie z przesłaniem, którego nie wolno ci zignorować. Właśnie teraz, w chwili, gdy twoje serce waha się pomiędzy nadzieją a zwątpieniem, aniołowie proszą, byś uważnie mnie wysłuchała. To, co zaraz usłyszysz, może otworzyć twoje oczy i serce. On już nie może dłużej ukrywać tego, co czuje. Wyjawił przyjacielowi całą prawdę, ale nie powiedział jej tobie. W jego sercu kotłuje się strach, a zarazem pragnienie. Pragnie cię, moja kochana duszyczko, ale boi się, jak zareagujesz. A ty? Czy twoja dusza już to wyczuła? Nie jesteś tylko obserwatorką tej historii. Jesteś jej bohaterką. To ty jesteś powodem jego bezsennych nocy, jego niepewnych spojrzeń, jego decyzji, których jeszcze nie podjął. A dziś aniołowie mówią wyraźnie: nie pozwól, by cisza zniszczyła coś, co ma być piękne. Ten mężczyzna, on nie jest obojętny. Nigdy nie był. Ale w jego oczach jesteś kimś tak niezwykłym, że sam nie wie, czy zasługuje na twoją obecność. Bo twoja energia, twoja kobiecość, twoje światło, to wszystko go przytłacza i jednocześnie przyciąga. Powiedział swojemu przyjacielowi więcej, niż kiedykolwiek miał odwagę powiedzieć tobie. Powiedział, że kocha, że czuje, że tęskni, ale że nie wie, czy ty czujesz to samo. I właśnie dlatego nie mówi nic, bo boi się twojej reakcji bardziej niż czegokolwiek innego. Aniołowie pokazali mi jego serce, pełne drżenia, ale i nadziei. On nie przestał myśleć o tobie, nawet na chwilę. Wszystko mu o tobie przypomina. Piosenki, miejsca, zapachy. A najbardziej cisza, w której powinien usłyszeć twój głos. Czy ty też czujesz, że coś wisi w powietrzu? Czy zauważyłaś jego spojrzenie, które trwało sekundę za długo? Tę wiadomość, którą napisał, a jednak nie wysłał? To właśnie w tych niedopowiedzeniach kryje się prawda. I aniołowie chcą, abyś ją dziś odkryła. Niech cię nie zmyli jego spokój. To tylko maska. Pod nią skrywa się ocean emocji. On analizuje każdy twój gest, każde twoje słowo, szukając znaku, że ma prawo zbliżyć się bardziej. Ale ten znak może dać mu tylko ty. Duszyczko droga, nie każ mu czekać w nieskończoność. Wszechświat działa w rytmie serca, nie zegara. A jego serce jest już gotowe. Gotowe na prawdę, na bliskość, na ciebie. Ale wciąż boi się jednego słowa. Jednej reakcji, która mogłaby wszystko zniszczyć. Nie chodzi o to, byś zrobiła coś wielkiego. Czasem wystarczy jedno spojrzenie, jeden uśmiech, jedna wiadomość, jeden krok, który powie mu więcej niż 1000 słów.
I wtedy on zrobi resztę. Ale to ty masz klucz do otwarcia tej furtki. Aniołowie przypominają, to nie przypadek, że jesteście tak blisko, a jednak tak daleko. To nie gra, to nie iluzja, to przygotowanie. Bo miłość, która ma sens, zawsze potrzebuje ciszy przed burzą, chwili zawahania przed wielkim krokiem. W jego wnętrzu toczy się walka między strachem a uczuciem, ale uczucie wygrywa. I jeśli dasz mu choć promyk nadziei, on się odważy. On stanie w prawdzie. On się przed tobą otworzy jak nigdy przed nikim innym. Czy jesteś gotowa na to, by usłyszeć jego serce? Bo ono już bije dla ciebie. I nawet jeśli jeszcze nic nie powiedział, ty już to wiesz. Czujesz to każdą komórką ciała, każdym drgnieniem duszy. To nie może być pomyłka. Ta relacja, choć jeszcze niewypowiedziana, już się zaczęła. Już zmienia was oboje. I teraz nadszedł czas, byś zaufała. Sobie, jemu. Aniołom, które mówią wyraźnie, ta miłość zasługuje na to, by zaistnieć naprawdę. Nie odkładaj tej prawdy na później, bo każda chwila milczenia pogłębia jego niepewność. A ty możesz go uwolnić. Możesz sprawić, że jego wyznanie nie pozostanie jedynie słowem wypowiedzianym w tajemnicy. On nie potrzebuje deklaracji. On potrzebuje obecności, prawdziwej, twojej, spokojnej, ciepłej. Takiej, która nie musi mówić kocham, bo już sama twoja bliskość to mówi głośniej niż jakiekolwiek zdanie. Aniołowie pokazali mi, że wasze dusze znają się od dawna. Może z poprzedniego życia, może z planu, którego nie pamiętasz. Ale teraz wasze serca mają szansę się spotkać w prawdzie, w czystości, w pełni. Nie zamykaj się na to, nawet jeśli boisz się, że nie jesteś gotowa. Bo gotowość nie polega na braku lęku. Gotowość to odwaga, by mimo strachu powiedzieć: jestem tutaj, widzę cię, słyszę cię, czuję to samo. A teraz, kochana duszyczko, zatrzymaj się na chwilę, zamknij oczy i zapytaj serca, czy to o mnie? Jeśli poczujesz ciepło, jeśli twoje serce zabije mocniej, wiesz już wszystko, co trzeba wiedzieć, a aniołowie są przy tobie. I nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa. On mówi o tobie częściej niż myślisz. Przyjaciel, któremu się zwierzył, zna już jego tajemnicę, ale ty jeszcze nie, bo on wciąż czeka na odwagę, na znak, na moment. I w każdej chwili, kiedy milczysz, jego serce bije w niepewności. A ty? Czy czujesz, jak świat między wami się napina? Jego słowa nie padły przypadkiem. Wyrwały się z głębi duszy, bo dłużej nie potrafił ich tam trzymać. Nie wie jednak, co się stanie, gdy prawda wypłynie na powierzchnię.
Bo choć czuje, że to miłość, boi się, że twoje serce mogło już odejść. A aniołowie mówią jeszcze nie, jeszcze wszystko można odmienić. W tej chwili twój los wciąż się pisze. Każda emocja, którą teraz czujesz, jest częścią większego obrazu. A wszechświat wstrzymuje oddech, obserwując, co wybierzesz. Czy dasz mu szansę, choć jedną? Czy zdecydujesz, że warto zaufać temu, co tak długo było ukryte? On słuchał cię uważnie. Zapamiętał słowa, które ty dawno zapomniałaś. Wiedział, kiedy byłaś smutna, choć się uśmiechałaś. I to właśnie wtedy jego serce zaczęło bić inaczej. To nie był przypadek. To było budzenie się miłości. Ciche, prawdziwe, rosnące w cieniu codzienności. Z każdą rozmową, z każdym spotkaniem zbliżaliście się, choć nikt z was tego nie nazwał. Ale dusze nie potrzebują słów. One czują i jego dusza od dawna chodzi za twoją. Nie pożegnała się, nie przestała, nie potrafi. I dlatego ta prawda w końcu musiała wypłynąć. Jego obawy nie są słabością. One są dowodem na to, że naprawdę mu zależy. Bo człowiek, który kocha, boi się stracić. A on już wie, że ty jesteś kimś, kogo nie chce tracić. I choć jeszcze milczy, jego serce krzyczy. I aniołowie słyszą ten krzyk wyraźnie. W twoim polu energetycznym widać wahanie. Chcesz wierzyć, ale boisz się znów otworzyć. Aniołowie mówią, zaufaj raz jeszcze, bo ten mężczyzna nie przyszedł, by cię zranić. On przyszedł, by wreszcie zakończyć czekanie, które trwało zbyt długo, po obu stronach. Czujesz te powtarzające się sytuacje? Te słowa, które słyszysz w piosenkach? Te symbole, które wracają w snach? Wszechświat nie rzuca ich bez powodu. To kod, to mapa, to sposób, w jaki twoja dusza ma odnaleźć prawdę. I ta prawda właśnie teraz się ujawnia. Nie szukaj potwierdzenia w słowach. Szukaj go w emocjach. W tym, jak twoje serce reaguje na jego obecność. W tym, jak twoje ciało napina się i odpręża, gdy jest blisko. Bo czasem najgłębsza prawda mieszka w ciszy, a między wami jest cisza, która mówi wszystko. Kiedy wspomniał o tobie przyjacielowi, nie szukał porady. Szukał ulgi. Potrzebował powiedzieć komukolwiek, żeby nie eksplodować od nadmiaru uczuć. Ale to tobie chciał to powiedzieć naprawdę. I wciąż wierzy, że usłyszysz, zanim będzie za późno. Każdego dnia budzi się z nadzieją, że coś się zmieni. Że może dziś spojrzysz inaczej. Że może dziś dasz mu sygnał, że nie zwariował, że nie czuje tego sam. I aniołowie szepczą mi jedno słowo. Jesteś blisko. Bardzo blisko tej decyzji, która zmieni wszystko. Pamiętaj, że przeznaczenie nie czeka wiecznie. Ono puka kilka razy, ale nie wali drzwiami. To, co masz usłyszeć, dziś już słyszysz. To, co masz poczuć, już płynie w twojej krwi.
Teraz potrzeba jednego – zaufania. Do siebie, do Niego, do miłości. To nie będzie łatwe. Ale wszystko, co piękne, wymaga odwagi, a ty jesteś silniejsza niż myślisz. Nie musisz od razu odpowiadać, ale nie odwracaj się, nie udawaj, że nie słyszysz, bo ta historia nie chce być niedokończona. Wasze dusze przeszły zbyt wiele, by teraz się rozminąć. I może właśnie teraz, gdy myślisz, że to koniec, wszechświat szykuje nowy początek, ale bez twojego tak nic się nie wydarzy. To twoje serce ma głos. To ty możesz go uwolnić. Jego przyjaciel widzi więcej niż mówi. On wie, że jego kolega cierpi w ciszy, ale obiecał, że nie powie nic, bo wie, że to ty musisz usłyszeć to od niego. A aniołowie mówią, to już niedługo. On się zbliża. On nie wytrzyma tego ciężaru zbyt długo. Czy jesteś gotowa usłyszeć słowa, które mogą przewrócić twój świat do góry nogami? Bo on już je ma w sercu. I jeśli otworzysz się choć odrobinę, one wybrzmią. A kiedy to się stanie, już nic nie będzie takie samo. To nie jest zwykłe zauroczenie. To jest miłość, która rosła w ukryciu, która przetrwała milczenie, odległość, czas. I teraz chce wyjść na światło dzienne. Czy jej na to pozwolisz? Aniołowie pokazują mi obraz twoich dłoni. Jedna otwarta, druga zaciśnięta. To symbol twojego wahania. Ale ich światło rozświetla tę, która jest gotowa. Gotowa przyjąć. Gotowa odpowiedzieć. Gotowa kochać. Nie musisz znać odpowiedzi. Musisz tylko być. Obecna, prawdziwa, uważna. Bo ta miłość nie potrzebuje obietnic, potrzebuje przestrzeni. I ty możesz ją stworzyć. Nawet jednym spojrzeniem. On już wie, że bez ciebie to wszystko nie ma sensu. A ty? Czy pozwolisz sobie wreszcie to poczuć, zanim będzie za późno? Aniołowie wstrzymują oddech. Cały wszechświat czeka na twój ruch. Dziękuję ci, że pozwoliłaś sobie dziś usłyszeć tę wiadomość. To nie był przypadek. To była odpowiedź na szept twojej duszy. Jeśli poczułaś, że to było do ciebie, zostaw ślad. Wpisz w komentarzu liczbę 1111 jako znak, że twoje serce jest gotowe, że zrozumiało i przyjęło ten przekaz. Nie jesteś sama w tej drodze. Aniołowie są przy tobie. Ja również jestem tutaj, by ci towarzyszyć. Zasubskrybuj nasz kanał i aktywuj dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego kolejnego przesłania. Każde z nich może być odpowiedzią, na którą czekasz. Bądź czujna, bo już wkrótce pojawią się nowe znaki w naszych następnych filmach i w twojej codzienności.
Wszechświat przemawia przez wszystko. Ludzi, sny, słowa, ciszę. Naucz się słuchać, a miłość, którą dziś czujesz, wkrótce stanie się rzeczywistością. To jest Twój czas. Czas otworzyć się na nowe, odważne rozdziały. Nie odkładaj serca na później. Twoja intuicja cię prowadzi. Zaufaj jej, a jeśli się boisz, to idź mimo lęku. Bo właśnie wtedy dzieją się cuda. Twoje życie może się zmienić w jednej chwili, tej, którą wybierzesz z serca. A dziś, właśnie, ta chwila nadeszła.